Dzisiaj Wam pokażemy, jak zhakerować hasło z Facebooka.
Tu jest Kinga.
Tu jest login.
Kinga 2.
Obojętnie jaki. Możecie podać kogoś i tu wpisujecie hasło.
Ale prawidłowy.
Mamy hasło. Zatagowujemy tutaj i tutaj jest badaj element. Naciskamy na to. Wskakuje nam takie coś. Wskakuje nam takie, naciskamy na to. Zmazujemy te password. Kurczę, nie tak.
Może zrobimy coś innego.
Nie.
A teraz w ogóle kamerujesz.
Mamy tutaj hasło i tak jak powtórzyłam, zbadaj element. Tu wyskakuło nam takie coś. Teraz zmazujemy takie coś. Dajemy Enter. I tu się pokazało, jakie jest hasło. Moment.